Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z udziałem posłów pana Andrzeja Adamczyka i Jerzego Polaczka. Oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj dotarła do nas informacja, że C B A podjęło działania w sprawie firmy CAMMEDIA, prowadzi czynności określone ich wewnętrznymi procedurami. Przed kilkoma miesiącami, bo w maju tego roku wraz z panem posłem Jerzym Polaczkiem zwróciliśmy się do wszystkich resortów, wszystkich ministerstw, ale także i do pana premiera przede wszystkim z pytaniem, czy resorty zlecały firmie CAMMEDIA jakiekolwiek prace, jeżeli tak, to w jakim trybie, a jeżeli nie zlecały same bezpośrednio, to czy jednostki im podległe e, takich zleceń dokonywały. No i oto otrzymaliśmy odpowiedź. Szanowni Państwo, dosk- w doskonałych będących, będąca stosunkach z Platformą Obywatelską firma CAMMEDIA e, otrzymała zlecenia, jeszcze proszę wrócić poprzedni slajd, na kwotę prawie pięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Ale jesteśmy przekonani, że to nie koniec, że to nie jest pełna kwota, bo, i bardzo proszę, bo oto, jak Państwo widzicie, niektóre z resortów sprawdziły i były w stanie, chociażby Ministerstwo Edukacji Narodowej było w stanie sprawdzić, czy firmy powiązane z CAMMEDIA otrzymały zlecenia z jednostek podległych, czy też nie ministrowi Edukacji Narodowej. I minister odpisał nie, nie otrzymały. Sprawdził jednostki podległe. Ale były także i resorty, które odpowiedziały, że nie są w stanie sprawdzić, czy firmom podległym, przepraszam, firmom powiązanym z CAMMEDIA zlecono jakiekolwiek prace. Między innymi Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji odpowiedziało, że nie jest w stanie znaleźć odpowiedzi na pytanie, czy podległe im jednostki zlecały jakiekolwiek prace firmom firmie CAMMEDIA lub firmom powiązanym z firmą CAMMEDIA. I oto buduje się taki niezmiernie interesujący obraz. Tam, gdzie spodziewamy się znaleźć odpowiedź, że są dodatkowe zlecenia, tam minister czy szef resortu wykazuje absolutną inercję, brak zaangażowania w to, aby sprawdzić, czy jednostki podległe otrzymały takie zlecenia. Ale są i inne bulwersujące sytuacje.
Chcemy zwrócić uwagę na to, iż od stu trzydziestu siedmiu dni jako jedyna instytucja rządowa na zapytanie, które zostało skierowane w sprawie umów z firmą CAMMEDIA, nie odpowiedziała Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. To jest jedyna instytucja, która uchyla się od, można powiedzieć, udzielenia odpowiedzi na interpelację skierowaną do marszałka Sejmu. Chcemy również zauważyć, iż odmowę udzielenia odpowiedzi co do zakresu umów z CAMMEDIA również odmówiło poprzez Ministerstwo Transportu Grupa P K P S A, a jak wiadomo, tam również były ulokowane według naszych nieoficjalnych informacji zlecenia, które płynęły ze strony instytucji państwowych czy spółek do tego prywatnego podmiotu kooperującego w zakresie P R-u z instytucjami państwowymi. Chcemy też zwrócić uwagę na to, iż to tydzień przed debiutem giełdowym P K P Cargo Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość organizował konferencję, w której wskazywał, wskazywał na niską wycenę drugiego największego przewoźnika towarowego w Europie i debiut giełdowy, który później miał miejsce, dzisiaj jest związany z dymisją prezesa P K P Cargo zaledwie dwa tygodnie po tymże debiucie. Mamy zapowiadaną od tygodni rekonstrukcję rządu premiera Donalda Tuska, a to, tej rekonstrukcji chyba z uwagi na to, że nie, mo-, nie możemy się jej doczekać, dokonują od kilku dni biegli sądowi, dokonuje to prokuratura, dokonuje tu w pewnej części Centralne Biuro Antykorupcyjne i w świetle tych dzisiejszych informacji o przeszukaniu siedziby tejże spółki pragniemy zwrócić się do prezesa, do, przepraszam, do szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, pana Wojtunika, z wnioskiem, żeby udając się kilkaset metrów od siedziby, też dokonał przeszukania kancelarii pana premiera Tuska na kanwie tego milczenia bardzo wymownego ze strony kancelarii premiera w zakresie tym, który jest związany integralnie, jak sądzimy, z tym postępowaniem, które toczy się, a którego pewnym elementem składowym jest współpraca spółki CAMMEDIA z szeroko rozumianym rządem oraz instytucjami, które temu rządowi podlegają.
Proponujemy również, sugerujemy szefowi C B A, aby jego pracownicy udali się do P K P S A oraz spółek zależnych, bo to minister transportu odpowiedział, że P K P S A, proszę o slajd, P K P S A nie może odpowiedzieć na pytanie, i w jakiej skali, za jaką kwotę i w jakim trybie zlecono umowy firmie CAMMEDIA z bardzo prostej przyczyny, a mianowicie tajemnica handlowa uniemożliwia przekazanie takiej informacji. Sugerujemy również, aby, i tutaj zwracamy się do szefa C B A, aby również przeanalizować możliwość udzielania zleceń przez przede wszystkim Ministerstwo Gospodarki i Ministerstwo Skarbu Państwa, przez podległe im zależne jednostki, bo możemy się spodziewać, że tam też mogą być zlecenia intratne, które podwyższą tą kwotę pięćdziesięciu dwóch milionów, milionów złotych, dzisiaj nam znaną, do kwoty zdecydowanie wyższej. I konkludując, szanowni państwo, dzisiaj można powiedzieć tak, że problemem Platformy Obywatelskiej, Donalda Tuska nie jest już dzisiaj zegarek ministra Nowaka, problemem jest bomba zegarowa, o której dzisiaj już mówimy.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania.
To ja jednak o tym zegarku, panie pośle. Prokuratura podała informację, że jeden z zegarków ministra Nowaka został oszacowany. Okazało się, że to jest, że to nie jest oryginał, to jest podróbka wartości sześciuset złotych. Jak to według panów zmienia sytuację?
Tych wersji były od kwietnia bieżącego roku chyba cztery, także ja sam nie jestem w stanie dzisiaj określić, która wypowiedź ministra do, do niedawna transportu jest prawdziwa, która jest podróbką. Warto jednak zwrócić uwagę na to, iż w sposób barwny rozwija się ta historia. Myślę, że z wielką szkodą dla powagi państwa. No, uosobieniem braku tej niepowagi jest zdymisjonowany minister transportu, który poległ, z, można powiedzieć, od własnej broni P R-u, który stosował na co dzień, ale powiem tak na końcu. Ta kwestia, która dzisiaj jest przedmiotem konferencji, czyli współpraca szeroko rozumianego rządu z jedną z bliskich jej, z jedną z bliskich jej firm, jaką jest ta spółka, w której dzisiaj nastąpiły przeszukania, to jest nieco większy zegarek niż zegarek dotychczasowego do niedawna ministra i tak jak tutaj można powiedzieć z pewnym przypuszczeniem Zwrócił na to uwagę pan przewodniczący Adamczyk. On jest podłączony do tej politycznej bomby zegarowej. Podkreślamy raz jeszcze, że dzisiaj tej rekonstrukcji rządu dokonują biegli sądowi, dokonuje prokuratura i dokonuje Centralne Biuro Antykorupcyjne. Ta konferencja ma również wskazać pewne nowe ślady, tropy, które w świetle tego symbolicznego braku informacji, można powiedzieć, z samej kancelarii premiera, w świetle tych dotychczas zebranych informacji, jest nie tylko zastanawiające, ale wymagające podjęcia czynności procesowych zgodnie z kompetencjami tej instytucji, jaką jest C B A.
Panie redaktorze, ja zastanawiam się, co jest bardziej żenujące i co jest bardziej godne tutaj napiętnowania. Czy to, że minister Sławomir Nowak nie podał do deklaracji majątkowej, że oto posiada zegarek, którego wartość przekracza dziesięć tysięcy złotych. Wiemy, że jest to na pewno złamanie prawa. Ale czy to jest, czy to jest bardziej naganne, czy to, że minister używa tanich podróbek? Bo przecież równie dobrze mógł zakupić buty sportowe wyprodukowane gdzieś w Azji, które udają znaną markę. Równie dobrze mógł ubrać koszulkę, która udaje znaną markę. Równie dobrze może chodzić w spodniach sportowych wyprodukowanych przez jakąś firmę gdzieś w Azji, która jest tanią podróbką renomowanej firmy. Przypomnę, że w poprzedniej kadencji Sejmu przetoczyła się na ten temat dyskusja i napiętnowano oto parlamentarzystów, którzy używali podróbek. Stąd też myślę, że poza kłopotem natury prawnej Sławomir Nowak powinien mieć kłopot natury takiej mentalnej, ale podejrzewam, że jak to w życiu akurat tego kłopotu tacy ludzie jak Sławomir Nowak nie mają.
Iwona Szczęsna-Jar. Panie pośle, premier powiedział podczas konferencji, że te zatrzymania, które mają miejsce i te przeszukania świadczą o tym, że właśnie trwa walka z korupcją. I powiedział to my oczyszczamy z korupcji, a nie nas oczyszczają.
Pani redaktor, chciałbym wierzyć w dobre intencje pana premiera, ale zastanawiam się, co się dzieje, że od stu trzydziestu siedmiu, przepraszam, o sto trzydzieści siedem dni przekroczono datę odpowiedzi na pytanie, czy firma CAMMEDIA otrzymywała zlecenia z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. No okazuje się, że pod latarnią jest najciemniej. Premier Donald Tusk mówi o całym rządzie, ale widocznie nie mówi o kancelarii, która jest tuż, tuż, w której on sam funkcjonuje.
Jeżeli to wszystkie pytania, dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.